Dziś na kanale o domu odkurzacz pionowy, który naprawdę robi wrażenie. I sprzętem, o którym będziemy dzisiaj mówić, jest Dyson PencilVac. To jest urządzenie, które na ten moment, kiedy nagrywamy ten materiał, nie jest dostępne w Polsce, ale na pewno w naszym kraju będzie można je kupić, więc zawczasu robimy o tym film, bo udało nam się je właśnie pozyskać do testów. Jest to pierwszy albo jeden z pierwszych filmów na temat tego odkurzacza w Polsce. I powiem Wam, że o ile lubię te różne odkurzacze pionowe, no to nie są już sprzęty, które właśnie robią na mnie jakieś wrażenie, które wzbudzają moją ekscytację. Są fajne modele, które są bardzo opłacalne, są jakieś, które mają bardzo dużą moc, ale to tak naprawdę wszystko jest to samo. To się kręci dookoła tego samego, bo wszystkie one wyglądają tak samo, różnią się dodatkami, jakością wykonania i tak dalej. Trochę taka sytuacja jak w smartfonach, prawda? Że to wszystko jest niby inne, ale tak naprawdę jest takie same. No i naprawdę, kiedy pojawia się taki sprzęt, który wygląda zupełnie inaczej, który ma zupełnie inną formę, no to budzi moje zaciekawienie i to jest naprawdę sprzęt, który moje zaciekawienie wzbudził. I ten Dyson PencilVac to jest urządzenie, które zostało zaprezentowane już kilka miesięcy temu, ale póki co, z tego co się orientuję, można kupić je albo tylko w Japonii, albo w Japonii i w Wielkiej Brytanii. Generalnie no nie u nas. Jednak nam się udało zdobyć. Poużywaliśmy tego odkurzacza kilka tygodni i możemy Wam powiedzieć, czy to ma sens, czy nie ma. I tutaj odpowiedź nie jest prosta, bo już mogę Wam na początku zdradzić, że funkcjonalnie to nie jest tak dobry odkurzacz jak klasyczne odkurzacze pionowe, jak na przykład, nie wiem, Dyson Gen pięć albo Dyson V piętnaście albo jakiś dreame Z trzydzieści Ultra. To jest sprzęt, który ma się wyróżniać formą i to akurat mu się udaje, ale nie jestem pewien, a raczej przepraszam, jestem pewien, że nie kupiłbym go jako jedyny odkurzacz pionowy w moim domu. Zanim jednak powiemy o tym, jak to działa w praktyce, no to ogarnijmy budowę tego ustrojstwa i ta budowa jest prosta jak budowa cepa, a nawet prostsza. Zobaczcie, jaka prosta jest. Taka jest prosta. Tutaj na górze mamy akumulator i to jest akumulator, co ważne, wymienialny, więc możemy go sobie bez problemu wymienić, kiedy on się kiedyś zepsuje, bo ja na początku byłem przekonany, że skoro ta budowa jest taka prosta, to nie, to akumulator wbudowany, zepsuje się i koniec. Ale nie, nie ma takiej sytuacji. Tutaj niżej mamy z kolei panel sterowania, tutaj włączamy, tutaj mamy przełączanie się między trybami oraz prosty wyświetlacz. No i do tego tutaj mamy silnik, czyli serce tego urządzenia.
To jest z kolei zbiornik na nieczystości. Jak widać, aktywnie używaliśmy go nie tylko u mnie w mieszkaniu, ale też w Muzeum Gier i Technologii, gdzie w momencie, kiedy to nagrywamy, mamy pewną renowację, więc to jest idealna okazja, żeby takiego sprzętu właśnie poużywać. I taka ciekawostka. Wydaje mi się, że Dyson wpadł na pomysł tego urządzenia przez swoje suszarki na przykład, albo jakieś airwrapy, albo inne urządzenia, które kupują zazwyczaj kobiety z bujnymi włosami, bo to są akcesoria beauty, bo właśnie w tych akcesoriach typowa średnica to jest trzydzieści osiem milimetrów. No i właśnie tutaj też taką średnicę trzydzieści osiem milimetrów mamy. I nie powiem, że Dyson zrobił tutaj recykling swoich rozwiązań, ale na pewno wziął je, usprawnił, no i dostosował do tej odkurzaczowej formy. Poza formą to, na co warto zwrócić uwagę, to jest też waga. Mniej niż dwa kilo, chyba jeden przecinek osiem kilograma z tego co pamiętam, ale tutaj dokładne liczby nie są ważne. Ważne jest, że to jest bardzo lekkie. Jeżeli macie żonę drobną, małą, ja mam taką żonę, w ogóle Marcin też ma taką żonę i w ogóle Łukasz też ma taką żonę. Takie żony wszyscy sobie podobieraliśmy i jak trzeba sprzątać, to one narzekają, że ten odkurzacz to za ciężki, ten odkurzacz to zły. Wiecie, każda wymówka jest dobra, żeby nie sprzątać. A tutaj tej wymówki nie ma, bo to jest naprawdę lekkie, to jest naprawdę poręczne, można tym sprzątać bez najmniejszego problemu. Więc jeżeli wszystkie odkurzacze pionowe były dla Was albo dla Waszych partnerek za ciężkie, to na pewno ten nie będzie. No to jest zasługa właśnie tej formy i w ogóle łatwość sprzątania. To, jak można tym łatwo właśnie sprzątać dzięki tej wadze, dzięki tej formie, to jest fenomenalne. Więc z jednej strony mamy tutaj wygląd, z drugiej strony mamy tutaj poprawioną użyteczność, ale niestety ta forma sprawia też, że mamy tutaj pewne kompromisy i one nie są małe. Pierwszy kompromis, akumulator, maksymalnie pół godzinki, może trzydzieści dwie trzydzieści trzy minuty. Ja tyle byłem w stanie sprzątać tym odkurzaczem. Później się rozładowywał, a kiedy odpalimy tryb turbo, to jest tak mało czasu, że tutaj aż się licznik pojawia i to jest maksymalnie dziesięć minut i więcej ten odkurzacz nie popracuje. Było o baterii, więc przechodzimy niżej, bo to jest drugi kompromis i tym kompromisem jest silnik. Jego moc to pięćdziesiąt pięć erwatów. I ja wiem, że ta jednostka jest rzadko używana, wielu producentów tego nie robi. Teraz to chyba głównie Dyson i Dreame zaczyna używać, więc żeby tak było obrazowo, no to tutaj mamy moc pięćdziesiąt pięć erwatów, a najmocniejszy Dyson Gen pięć, Gen pięć, on ma moc chyba dwieście osiemdziesiąt, dwieście siedemdziesiąt, jakoś pod trzysta erwatów. A jeżeli weźmiemy jakiegoś Dysona V dwanaście, Marcin takiego w ogóle ma, to jest jeden z najsłabszych Dysonów w ofercie pod względem mocy, no to tam mamy jakieś sto czterdzieści, sto sześćdziesiąt, nie wiem, czy to nie jest sto pięćdziesiąt erwatów, ale ponownie tutaj konkretne liczby nie są ważne, bo widzicie, jaka jest dysproporcja mocy.
To jest relatywnie słaby odkurzacz i mimo że daje sobie radę z większością zanieczyszczeń, no to na przykład, żeby takie właśnie końcówki kabelków sprzątnąć, no to było trzeba parę razy przejechać, trzeba było poprawić, kiedy się podnosiło odkurzacz, go wyłączyło, to to wypadało, więc trzeba było sprzątać jeszcze raz. W przypadku znacznie mocniejszych odkurzaczy tego problemu by nie było, bo to od razu trafiałoby bezpośrednio do pojemnika. Tutaj jednak te kompromisy troszeczkę czuć, ale jeżeli chcecie używać tego odkurzacza po prostu, żeby ogarnąć kurz z podłogi, a nie jakieś cięższe rzeczy, jak właśnie kabelki, śrubki, piasek nawet, no to bez problemu on się do tego nada, ale do tych trudniejszych rzeczy niezbyt. No i przechodzimy jeszcze niżej, bo tutaj mamy trzeci kompromis i tym kompromisem jest pojemnik na kurz, a raczej na nieczystości, bo mamy tutaj, jak widzicie, nie tylko kurz. I fajnie, że to jest kompresowane po to, żeby zmieściło się tutaj więcej tych nieczystości, ale wiecie co? Mieści się ich nadal bardzo mało. Więc mimo wszystko po każdym albo prawie każdym odkurzaniu trzeba będzie ten pojemnik opróżniać. Kiedy ja używam standardowego odkurzacza, może to trochę niehigieniczne, może kogoś obrzydzi, ale ja ten pojemnik to nie wiem, co tydzień, co półtora tygodnia tak mniej więcej opróżniam, no co tydzień powiedzmy, a tutaj dosłownie co dwa sprzątania, więc sami musicie ocenić, czy to dla Was jest problem, czy jednak nie. I Marcin zwrócił też ciekawą uwagę, ja na to nie zwróciłem uwagi, ale mówi, że taki ładny odkurzacz, na design nastawiony, że to ma się prezentować, a tutaj te wszystkie śmieci na widoku. Mi to osobiście nie przeszkadza, ale coś w tym jest, no bo jednak widać kable, paprochy, jakiś piasek i tak dalej, więc faktycznie nie wygląda to bardzo estetycznie, ale za to powiem Wam, że bardzo łatwo ten pojemnik się oczyszcza, co zaraz Wam pokażę. Więc mamy taki oto odkurzacz. Lokalizujemy przycisk, odpinamy szczotkę albo inne akcesorium, które akurat mamy podłączone, naciskamy drugi przycisk i wysuwamy. I to wszystko powinno uciec. Czy ucieka? Powiem Wam, że w zdecydowanej większości tak, więc faktycznie oczyszczanie jest bardzo łatwe. Trochę takie przeładowywanie karabinu z tym mi się kojarzy, ale generalnie problemów tutaj żadnych nie ma. W tym momencie możemy przejść jeszcze niżej, bo do tej oto szczotki i ona jest bardzo fajna. Bardzo mi się podobają te oto e, części, te szczotki główne można powiedzieć, które się bardzo szybko obracają. Producent mówi, że sto czterdzieści tysięcy razy na minutę, ale nie liczyłem. Musicie mi wybaczyć, nie liczyłem akurat, ale to jest budowa, która ma się pojawić także w nowych odkurzaczach Dysona, które niedługo się pojawią na rynku, co wiemy z przecieków. I ta budowa jest o tyle fajna, że tutaj szczotka jest grubsza, tutaj się zwęża i tutaj po prostu nie ma nic. Z jednej strony fajnie, że to nie jest zabudowane, bo nawet przy krawędzi jesteśmy w stanie dobrze posprzątać, ale jeżeli trafią się tutaj włosy, Kłaki, te obleśne, rude albo blond, u mnie, u mojej żony rude akurat rzeczy, które spadają z głowy i nie tylko, daj Boże, żeby z głowy, no to kiedy one się zaplątują, to w zwykłym odkurzaczu może być problemem to, żeby właśnie te włosy, kłaki i tak dalej wyciągnąć. Coraz więcej odkurzaczy z wysokiej półki ma jakieś systemy przecinania, wciągania, więc to nie jest problem, ale tutaj Dyson wpadł na też inne trochę rozwiązanie, bo ten włos będzie się tutaj zawijał, po czym on będzie tutaj zawinięty na tej grubszej części, będzie się przesuwał tutaj, a będzie luźny, bo jest za-, zawinięty na najgrubszej części i będzie tutaj sobie powoli schodził, spadał, a my tego kłaka już zwiniętego będziemy mogli wciągnąć i miałem okazję się przekonać, że to faktycznie działa, więc to jest zdecydowanie na plus. Na plus jest też generalnie jakość sprzątania, e, poza tym, kiedy chcemy właśnie jakieś kabelki albo inne cięższe od pyłów rzeczy posprzątać, bo z tym może być problem, ale problemem największym moim zdaniem jest rozmiar. I to też jest coś, co można z jednej strony na minus ocenić, a z drugiej na plus. Na plus to jest to, że ten odkurzacz faktycznie wjeżdża wszędzie. Absolutnie wjeżdża wszędzie. Tutaj pomaga też jego zwinność, o której za chwilę powiemy, ale z drugiej strony przez to, że ta szczotka jest znacznie mniejsza niż w innych odkurzaczach pionowych, no to trzeba wykonać więcej ruchu, trzeba dłużej sprzątać, żeby po prostu tę samą powierzchnię tym odkurzaczem posprzątać. Jeżeli chcecie szybko coś ogarnąć, no to ponownie nadal lepszy będzie klasyczny odkurzacz pionowy, który będzie miał szerszą szczotkę. Więc powiedzieliśmy o takich plusach, minusach wynikających z budowy, ale to, o czym nie da się opowiedzieć czy o tym pokazać, zwinność. Zobaczcie, jak to śmiga. Marcin, kiedy wziął ten odkurzacz do ręki, to w sumie pokrywa się z tym, jakie odczucia miałem ja miesiąc temu. To na początku człowiek ma wrażenie, że on nie chodzi stabilnie, bo zwykły odkurzacz pionowy jest stabilniejszy. Ale ja już nie mam problemu i potrafię tym dobrze kierować. Niemniej jednak, jeżeli chcę wjechać w jakiś zakamarek, no to mogę to zrobić na przykład w ten sposób. I bez problemu to działa. Naprawdę to jest odkurzacz, którym sprząta się najprzyjemniej na świecie. Ze wszystkich odkurzaczy. Jeżeli zapomnimy o tym, że bateria działa krótko, silnik jest słaby, pojemnik na nieczystości jest mały, a szczotka w sumie jest za mała i będziemy tym sprzątać dwa razy dłużej. No, ale co z tego, że będziemy sprzątać dwa razy dłużej? Przyjemność powinna trwać właśnie jak najdłużej. A tak jak mówiłem, tym sprząta się naprawdę przyjemnie. No i bardzo fajne jest, że skoro to jest taki zwinny odkurzacz, który możemy obracać, że mamy dwa lasery, a nie jeden i one pokazują dokładnie, gdzie są wszelkie nieczystości. Tutaj może nawet poszukamy, coś znajdziemy. O, Się jakieś większe coś znalazło? Nie ma. Trochę kurzu jest? Nie ma. Więc jak to w Dysonie, te lasery działają absolutnie świetnie. Moim zdaniem niezmiennie Dyson ma najlepsze tego typu światełka dostępne na rynku. Jeżeli ktoś kupuje jakiś odkurzacz, nie wiem, za trzysta, pięćset, kilkaset złotych i mówi, o, to jest to samo, bo mamy ledy. Nie jest, po prostu nie jest. Te ledy w Dysonie są położone jakoś niżej, ta wiązka światła jest mniejsza, więc nawet ten kurz po prostu daje cień, a w tańszych odkurzaczach ledy po prostu dają światło. Wiem, że to trudno wyjaśnić, ale naprawdę tak jest. To co, przechodzimy do podsumowania. Wiem, że najbardziej Was interesuje cena, ale ta oficjalna nie jest jeszcze znana, bo ten produkt nie jest dostępny w Polsce, ale udało mi się dowiedzieć, że cena powinna wynosić gdzieś pomiędzy dwa a dwa i pół tysiąca złotych, bliżej dwóch i pół tysiąca złotych, co jak na Dysona niby nie jest złą ceną, ale ogólnie jak na odkurzacz pionowy dzisiaj jest, bo wiecie, mamy jakieś Dreame, mamy Mowy, mamy naprawdę ogromny wybór. To nie jest jeszcze tak jak kilka lat temu, że jesteśmy skazani wyłącznie na Dysona. Niemniej jednak produkt jest bardzo ciekawy i jestem pewien, że konkurenci Dysona już właśnie w tym momencie siedzą gdzieś w dalekiej Azji i starają się stworzyć właśnie takie odkurzacze. Bo wiadomo, że mamy tutaj mały pojemnik, mamy słabszy silnik, mamy mniejszy akumulator, ta szczotka też mogłaby być większa, ale to są wady obiektywne, a tak nie obiektywnie, tylko zupełnie subiektywnie ten sprzęt robi wrażenie i wydaje mi się, że dlatego sprzeda się bardzo dobrze. Wiecie, o co chodzi? Ja mam trzydzieści lat, jak miałem dwadzieścia lat, to fajnie było, kupiło się nowe PlayStation albo duży telewizor, znajomych się zaprosiło. Zobaczcie, grać będziemy teraz. Całą noc, impreza do tego super. A jak się ma trzydzieści lat, no to te rzeczy, którymi się chwalimy, to troszeczkę się zmieniają. Zobaczcie, jaki piękny Thermomix. Sam gotuję jajka, ja mogę wtedy prysznic brać. Super garnek za siedem tysięcy złotych. Robot sprzątający, nie muszę dupy z kanapy ruszać, żeby mi posprzątał mega. A jak mopuję, to w ogóle. A ten odkurzacz pionowy też genialny. Zobaczcie. I to jest właśnie taki sprzęt, którym zdecydowanie będzie można się chwalić. To jest sprzęt, który będzie tematem rozmów. A że jest mniej praktyczny niż klasyczny odkurzacz pionowy, no to jest po prostu fakt. Z tym nie ma co dyskutować. On jest mniej praktyczny na praktycznie, dziwnie to brzmi, ale naprawdę na praktycznie każdym poziomie. Ale mimo wszystko wydaje mi się, że ten sprzęt będzie się bardzo dobrze sprzedawać, bo wiele osób, wydaje mi się, że zwłaszcza tych bardziej zamożnych, kupuje oczami, a umówmy się, to jest sprzęt dla osób właśnie zamożnych. Bo można mówić, że tak jak mówiłem, że jak potrzebujesz lekkiego odkurzacza i tak dalej, ale znajdziesz lekkie pionowe odkurzacze na rynku, które będą dużo tańsze.
A to jest po prostu gadżet. To jest domowy gadżet, który robi wrażenie i jeżeli szukasz odkurzacza, który będzie praktyczny, będzie miał duży zbiornik, duży akumulator, dużą moc, wybierzesz dowolny inny model. Po prostu, czy to Dysona, czy od Dreame, czy od innego producenta, czy nawet Laresara, jak chcesz coś taniego. A to jest po prostu urządzenie, które ma robić wrażenie, ma sprzątać, ale chyba tak po prostu przy okazji ma być pewnym pokazem możliwości. I jestem pewien, że Dyson nawet nie liczy tutaj na ogromną sprzedaż, bo wiedzą dobrze, że to jest produkt pierwszej generacji, który jest pełny wad, a te wady zapewne uda się naprawić za rok, za dwa, za trzy, kiedy kolejne wersje tego Dysona PencilVac pojawią się na rynku. A póki co bardzo ciekawa ciekawostka dla odkurzaczowych nerdów, takich jak ja. Więc nie polecam chyba kupić, ale zdecydowanie polecam sprawdzić. A już na koniec, zapomniałem o jednej wadzie, ale jest istotna. Yy, mężczyźni w moim wieku już czasami to mówią. Nie stoi. No, więc o tym też trzeba pamiętać. I żeby stało, to trzeba z takiej stacji korzystać, która jest mało estetyczna, rysuje się, brudna nie jest. Taki tani plastik. Nie wiem, kto to wymyślił, no ale bez tego to po prostu nie przejdzie. Tutaj mamy odkurzacz, tutaj mamy końcówkę właśnie do jakichś tapicerek, tutaj mamy taką multi końcówkę do sprzątania krawędziowego ze szczotkami, bo o tym zapomniałem powiedzieć. I mamy najgorszy dosłownie uchwyt na świecie, który spada z tego stojaka przy każdej możliwej okazji. Więc to jest wada, o której zapomniałem powiedzieć, a jest cholera jasna. Naprawdę istotna. To naprawdę się trzyma na słowo honoru. No i co, to było wszystko, co miałem Wam do powiedzenia. Mam nadzieję, że film Wam się podobał i proszę Was o łapkę w górę, subskrypcję, dzwoneczek. No i co, mam dla Was jeszcze, może dzisiaj taki fajny odcinek, to mam dla Was te nasze klasyczne badanie statystyczne, to nasza taka zabawa robiona dla zasięgów. Więc jeżeli obejrzeliście ten film od początku do końca, no to piszecie w tym komentarzu hasło pałka. Bo widzicie, że to jest taka pałka w sumie, taki kij, nie wiadomo co. Ale pałka brzmi dobrze, jakby to dziwnie nie zabrzmiało. I co? Widzimy się w kolejnych filmach na kanale o domu, na kanale o technologii, słyszymy w podcaście o technologii, no i widzimy tutaj w Muzeum Gier i Technologii, które ponownie otwieramy od połowy sierpnia. Cześć! To jest generalnie taki super odkurzacz do urzędu skarbowego, bo ma dużo wad.